Witam Was serdecznie. W tym filmie chciałbym Wam troszeczkę bardziej przybliżyć metodę łowienia, którą łowię, bo dostaję od Was wiele, wiele maili, aż jestem sam pod wrażeniem, z zapytaniem może coś bliżej na temat tej metody. No, wkrótce mogę Wam to opisać w ten sposób. Używam spławików, w szczególności Midi i Drenan. Oto takich. Przedstawię Wam po kolei, jaki spławik, do jakiej, na jaką wodę, na jaką głębokość, do jakiej przynęty, chociaż przynęty mogą być uniwersalne. Moimi ulubionymi są Drenany pięć B B Avonu. Są to takie spławiczki, Drenan. Może wam pokażę nazwę tego spławika. Proszę bardzo. Montuję go dwoma koszulkami tutaj, jedna, druga. Możemy dociążającą trzecią, wtedy bardzo fajnie statycznie zachowuje nam się spławik na szybkim nurcie. On tutaj na dole ma taką ma mały igielik z otworem, przez który przeprowadzamy też żyłkę. Tych spławików używam przy szybkim nurcie, takim jak mamy na przykład tutaj. Bardzo dobrze się zachowuje, bo jest smukły i nie wybrzusza nam go tak, po prostu woda nam go nie wymywa. Przy rozłożonym obciążeniu, tym całym pięć B B, czyli to jest dwa gramy, jeżeli rozłożymy je jak guziki od koszuli, ten spławiczek będzie nam się bardzo naturalnie zachowywał. Każde przytrzymanie będzie nam wyprowadzało zestaw idealnie do góry i będzie nam ten robaczek falował. Używam też mniejszej gramatury oczywiście, ale to już inna bajka. Używam bardzo często tych krystalów Drenana, to są też Avony. To akurat są dwa i cztery, bardzo przydatne na czystych rzekach, gdzie naprawdę ta woda jest przeźroczysta. Obciążenie do tych spławików jest rozkładane praktycznie identycznie jak, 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 jak większość z nich. Większość z tych zestawów. Też rozkłada, rozkładam obciążenie lub rosnąco do góry, lub idealnie ten sam śrut, będzie to numer cztery na przykład, to są śruty zero dwa. Rozkładam je idealnie jak guziki od koszuli. Też przy przytrzymaniu ten spławiczek w odrobinkę głębszej wodzie zachowuje się idealnie, ponieważ jest niewidoczny całkowicie dla ryby, a po drugie przynęta zachowuje się bardzo, bardzo naturalnie. Każdy spływ przynęty, każde przytrzymanie. Na przykład mamy kamień w wodzie, przytrzymamy przynętę nad kamieniem, ona nam przefrunie nad tym kamieniem razem z obciążeniem i po puszczeniu zestawu ona, ona nam idealnie opada do, do dna, do miejsca, gdzie na przykład stoją ryby, żerują. Możemy się ich spodziewać. Na przykład. Używam też często sticków, bardzo popularnych spławików. Są to najczęściej też Midiego, Big Sticky. Od, używam sticków od nawet zero sześć, zero osiem do dwóch i pół grama, chociaż dla mnie najbardziej uniwersalnym jest jeden dwa, jeden sześć, bo po prostu ten spławik najbardziej naturalnie się zachowuje. Przy większym obciążeniu ten spławik już jest, no, no, według mnie bardzo trudny do poprowadzenia w takiej rzece. Dobrze, co dalej? Używam też bardzo często, nie zapominajmy do naszych zestawów, używajmy krętlików, ponieważ przy szybkim nurcie W takich rzekach, jak jest na przykład ta, na którą, na której łowię, przy szybkim nurcie każde ściągnięcie zestawu z dużej odległości to jest terror dla, dla przypony i po prostu robi się nam z tego helikopter. Tutaj mam założony właśnie taki jeden krętliczek. Zobaczycie go o tutaj. Jest to krętlik baryłkowy, jest to numer, no w zależności jaki producent, bo to czternaście, osiemnaście, dwadzieścia, w zależności od producenta. Polecam, bo pomaga nam to nie dość, że w ciężkich sytuacjach uwolnić zestaw z zaczepu, urywając sam przypon, to na dodatek pozwala nam zachować naszą żyłkę przyponową w bardzo dobrej kondycji. Po prostu nam nie wiruje, nie robi się z niej spirala. A po drugie, no też żyłka główna nam się nie skręca. Dzięki temu, że mamy właśnie krętlik, krętlik na zestawie. Haków, których używam, tutaj, które mi się bardzo sprawdziły dobrze, są to haczyki firmy oczywiście Drennan, bo uwielbiam tą firmę. Są to haki White Gate Match, Micro Barbed albo w ogóle bezzadziorowe, ponieważ na niektórych odcinkach, na których łowię, wolno używać tylko i wyłącznie haków bezzadziorowych. Tutaj te z mikrozadziorem mogę śmiało używać, bo nie mam takiego zakazu. Są to bardzo dobre haki i przede wszystkim są to haki, które nam się nie rozginają. Przy twardej warce, taką jaką ma pstrąg, jest bardzo ciężko za-, zaciąć tę rybę, ponieważ ona od razu nam wyskakuje w górę i pierwsze co robi, to wytrząsa nam haczyk z pyska, prawda? Także jest bardzo, bardzo cię-, ciężko utrzymać rybę na, na, na haku, nie mając haka, który jest stały, nie rozgina nam się. Przy, przy popularnych druciakach, których używałem, po prostu haczyki mi albo pękały, albo się rozginały i po prostu był to dla mnie terror. Co wam mogę więcej powiedzieć? Jeżeli chodzi o łowienie, o łowienie tutaj na rzece, bardzo ważną rzeczą no jest dobra żyłka główna i dobra żyłka przyponowa. Ja zakochałem się w firmie Drennan, chociaż używałem bardzo, bardzo wiele innych żyłek, ale Drenanik pozwala mi na to, że mogę wykorzystać każdą, każdą zaletę tego sprzętu. W tej chwili na przykład wiem, że w rzece pojawiły się już klenie, które, które już się wytarły, no i zaczęły ostro żerować. Niedawno wyjąłem takiego pięćdziesiąt trzy centymetry, którego wam chyba zaprezentuję lub zaprezentowałem na innym filmie. Przepraszam, zaprezentuję. Okej, żyłki głównej używam zero jeden cztery osiem, zero jeden cztery dziewięć. To jest taka rozmiarówka, gdzie podają nam całkowity rozmiar, nie tak jak na niektórzy, niektórzy producenci pokazują nam zero czternaście, a to tak naprawdę jest zero pięćdziesiąt dwa, zero piętnaście i dwie dziesiąte, ponieważ żyłki są przegrubiane w większości i producent troszeczkę nam nie pokazuje, nie pokazuje tego, jak to powinno być do końca.
Jeżeli chodzi o żyłkę główną, używam Drennana Power Strong. To jest żyłka, która nam pokazuje naprawdę przy niewielkiej średnicy grubości. Pozwala nam wyjąć naprawdę dobre rybki. Ma takie właściwości i to jest żyłka półmiękka. Jest sztywna, gdzie jej rozciągliwość nie jest aż taka duża. Na szybkiej rzece to jest ważne, ponieważ jeżeli, ty, jeżeli przycinamy rybę w szybkim nurcie, pierwsze co trzeba zrobić, to wytrzymać jej pierwszy odjazd. Jeżeli mamy żyłkę, która bardzo się rozciąga, która jest miękka, po prostu ta ryba nam zjedzie bardzo, bardzo nisko w dół rzeki. Jeżeli w tym czasie, w tym czasie się delikatnie zmęczy i wyjdzie nam po, na powierzchnię, to już po nas, bo nie jesteśmy w stanie jej przyciągnąć po powierzchni wody, gdzie nurt ma największą siłę. Jeżeli chodzi o żyłkę przyponową, używam Supplexa Drennana. Jest to taka żyłeczka. Jest bardzo wytrzymała. Tu jest trzy L B. Jest to jeden przecinek trzydzieści sześć kilograma. No, rozciągliwości ma troszeczkę, ale to jest zero jeden dwa dziewięć. Pokazuje nam, no, że to jest praktycznie żyłka numer trzynaście. Chociaż normalny producent pokazałby nam, że to jest żyłeczka numer, numer dwanaście. Dobra, jeżeli chodzi o sprzęt, to tyle. Do trottingu możemy używać do trottingu. Hmm. Jest to metoda, którą pokażę Wam na następnym, na następnym filmie. Jest to moja ulubiona metoda wędkowania, którą przedstawiam Wam cały czas i postaram się przybliżyć Wam, jak poprowadzić zestaw, jak to wygląda. Także zapraszam do następnego filmu.